Dzień dobry, cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj o perfumach marki Prada Infusion Amande. Amanda Amande zwał jak zwał, natomiast perfumiarz, który pracował przy tym zapachu, to Daniela Andrier. Zapach powstał w 2015 roku i wchodzimy w nutki na Fragrantice. Nie mamy tutaj nut głowy, bazy i serca, mamy wyszczególnione tutaj poziomo nuty. Gorzki migdał, heliotrop, piżmo, fasola tonka, anyż. Heliotrop, przypominam, jest to taki zapach trochę marcepanu i trochę wanilii. I co do nut. Gorzki migdał. Nie wiem, jak smakuje, jak pachnie gorzki migdał. Wiem, jak pachnie migdał. Jest słodko, jest tak trochę olejowo. Ja tak wyczuwam migdał. Mamy heliotrop, który faktycznie jest tu bardzo mocno zaznaczony w tym zapachu, więc jest ten zapach marcepanowo-waniliowy jak najbardziej. Mamy piżmo, ale to piżmo jest pudrowe. Bardzo przyjemne, bardzo miękkie, otulające i właśnie takie kremowo-pudrowe. Fasola tonka jest tutaj na podbicie wszystkich nut, ale ona się tutaj nie wybija. Ona jest, żeby gdzieś tam scalać te zapachy, te nuty. Ona nie jest absolutnie chropowata, jest wygładzona. No i mamy anyż, który łączy się właśnie z migdałami. Wybaczcie, ale nagrywam już trzeci film pod rząd właśnie o infuzjonach Prady i trochę chyba mi gardło wysiada i trochę mój nos trochę się tak czuje dziwnie, bo dużo się mówi, dużo się wącha, a te zapachy Infusion Prady robią tak, że trochę boli głowa, trochę jest taki zawrót głowy i ja to lubię, kochani. Prada Infusion są to moje ulubione zapachy tej marki. Absolutnie wszystkie chcę opisać, chcę wrzucić na kanał, żeby miałyście porównanie. Są to typowo uniseksy, więc dla kobiet i dla mężczyzn. Dla mnie to są zapachy niszowe, marki, która nie jest niszowa. Co do samego Amande Prady Infusion, zapach migdałowo-waniliowy, waniliowo-pudrowy. I teraz tak, ja wyczuwam w tym zapachu wspólny mianownik z irysem, ale tym iris iris, a nie iris cedre. Bo iris cedre jest bardzo taki proszkowy i taki cytrusowy.
A irys jest właśnie kremowy. Odbiegam od tego, natomiast chciałem Wam powiedzieć, że to jest po prostu wspólny mianownik. Jest to migdał kremowy, pudrowy i bardzo mocno odurzająco, słodko otulający, jeśli można to tak nazwać. Jest to bardzo, ale to bardzo kremowy zapach. I co mi się podoba, to to, że tu nie ma aldehydu, nie ma szybru, nie ma kardamonu, nie ma innych nut, których nie lubię. Nie ma kościoła, nie ma takiej niszy bardzo starej. Tutaj mamy bardzo, mimo wszystko, że zapach już z nami jest no 8 lat, jak nie dłużej, to ten zapach jest nowoczesny. To jest kremowość. Właśnie się dziwię, że nie ma tutaj irysa takiego kremowego, ale wydaje mi się, że właśnie połączenie migdału, wanilii, tonki i trochę anyżu, piżma sprawia, że no jest ta kremowość właśnie od tego piżma. I jest to zapach, który mi się kojarzy z czystością. To jest czysty zapach, to jest zapach kremu takiego bogatego. Nie wiem, czy znacie pielęgnację marki La Mer. Ja swego czasu na Instagramie lukaszmakeup miałem współpracę z marką La Mer i to jest coś tego typu. To jest coś, zapach tego typu, to się kojarzy właśnie z bielą, może nie z oceanem, ale ogólnie kolor oceanu właśnie. To jest zapach absolutnie kołyszący. Jeśli ja się nim pryskam, to wszyscy, którzy go czują, mówią, że pachnę jak najbardziej bogaty krem, jak najbardziej bogata pielęgnacja, która jest bardzo mocno perfumowana. Nie bójcie się migdału, ponieważ tutaj migdał jest kremowy. On nie jest olejowy, on nie pachnie jak ciasto. To nie są perfumy, które można zjeść. To nie jest gourmand, to nie jest nic tego typu. Ja jeszcze czuję w tle coś bardzo ostro cytrusowego. Tylko że to jest taka cytrusowość właśnie ze skórki połączonej z sokiem. Bardzo przyjemna woń. To jest bardzo wyważone, ale dalej ta kremowość podbija po prostu tutaj te wonie. Co do projekcji, tak samo jak w wanilii, tak samo jak w irysach, tak samo jak w orange, wszędzie jest projekcja ogromna, to czuje otoczenie, to jest ogoniasty zapach, wystarczą dwa psiki i to takie oszczędne, żeby pachnieć przez cały, cały dzień. Ogon utrzymuje się od 3 do 4 godzin, później zapach staje się wyczuwany dla bliskiego otoczenia i dla nas, a po około 10 godzinach dopiero się zaczyna bliskoskórność. Na ubraniach Mam wrażenie, że nawet po takim praniu ręcznym w pralce jest dalej wyczuwalny. Także no jest to zapach killer, jest to zapach, który bardzo mocno się utrzymuje i jak na markę Prada, no po prostu bajka. Naprawdę bajka, bajkę pogania. Ja mam odlewkę około 6 ml, starczą mi jeszcze na rok, naprawdę. <laughs> Także zależy, czy lubicie takie bardzo mocne kremowości, jeśli lubicie się zalewać tym i naprawdę przytłaczać ludzi, <laughs> to kupcie sobie flakon, ale tutaj mi odlewka dla osoby, która gdzieś tam testuje non-stop, chce poznawać nowe zapachy, która pracuje zdalnie i tak naprawdę wychodzi jedynie do sklepu i od czasu do czasu gdzieś tam wyjdzie na jakąś wycieczkę, podróż, co też widzicie na moim Instagramie lukaszmakeup, zapraszam jak najbardziej. To myślę, że ta odlewka mi wystarczy na spokojnie. Poza tym ja często robię tak, że ja nawet nie psikam się w ciągu dnia niczym, a tylko sobie podchodzę do mojej szafki albo tam mam takie pudełko, gdzie trzymam odlewki i gdzie trzymam próbki. Po prostu sobie podchodzę, wącham i to mi zostaje w nosie, ja sobie tak, wiecie, dla odstresowania. Polecam, polecam, jeszcze raz polecam. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, łapki w górze jak zawsze, na Instagram. No i co? Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.